Hello? Hello? Wake up, follow me. The stalker's here. It will kill us. We need to find and use the switch to reach the elevator and get out of here. Don't forget, never look at the stalker.
Siemano, z tej strony TerroR, witam was w kolejnym odcinku z serii Boję się grać. Tym razem zagramy w horror o nazwie Stalker. Jak widzicie, gra się zaczyna tak, nasz kompan dziwnie chodzi i pisał, żeby znaleźć Stalkera, chyba zabić go i coś tam jeszcze. Nasz kompan nas uprzedza, żeby nie patrzeć na Stalkera chyba, czy coś w tym stylu. Wow. Okej. Nasz kompan sobie tutaj strzel. What the fuck? No to nieźle. The shotgun, no jakaś ściema, że został zniszczony, okej. No dobra, tu nie ma nic. Tu są jakieś nogi, aha, dobra, tu są nogi. Tu jest dziwny, tu jest koleś wiszący. Tu, wow, okej. Jak Stalker pobiegł w lewo, to ja biegnę, oh, fuck. Ja pierdziu! Co za skurwysyn, co za skurwysyn, gdzie ja jestem? Co za śmieć, ja pierniczę. Wow, aż mnie ciary... Dobra, on pobiegł. Ja, no weź ty grzmocie, samolocie i odczep się ode mnie. Idę stąd. O kurwa, oj, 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 oj. Dobra, to tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, kolejny będzie lepszy. Bo Silence on the Line był słaby. Ale nasza postać się ewidentnie zmęczyła. Ja, kurwa, spadający pudła z nieba. Nieźle. Nieźle, spadające pudła z nieba. Dobra, tu mam jakieś beczunie, tu mam jakieś beczunie z krwi. Tam coś tam było. Serce naszemu bohaterowi bije. No to moje pewnie też tak bije, nie? Dobra, skręcimy tutaj. Help me. To nie, na pewno to nie jest dobry pomysł, żebym tu biegł, nie? Oh, fuck my life. Dobra. Ja pier... Kurwa, ten stalker, Jezu, jak on straszy, panie. O Boże, co za kutas. I on tak za każdym razem będzie wyskakiwał, śmieć zasrany. Nie lubię tej gry. Boję się. Nie wiem, czy no fuck, ślepy zaułek. Koniec gry. Coś mi się w monitorze odbija, ale to... O, co to jest? No cześć. Pinokio. Dobra, idziemy tędy. Ciasny, ciasny korytarz. Co to jest?
Nie wiem, co to było. Jakaś brama, tak uciekamy stąd. Ogólnie jak Stalker właśnie nas atakuje, to nie możemy na niego patrzeć. Więc no, nie będziemy tego robić ogólnie, nie? Chyba dotarłem do tego miejsca, co chciałem. Teraz po prostu wrócimy się. Bo tam no właśnie były, no help mi pisze. Na samym początku były trzy podpunkty, że idź za naszym kompanem, nie patrz, pod żadnym pozorem chyba nie patrz na Stalkera, albo go zabić, czy coś właśnie w tym stylu. Znaczy ogólnie nie zdążę tego przeczytać, bo byłem bardziej skupiony na tym, żeby się przywitać, ale... Dobra, cicho. Dobra, jest dobrze. Jak na razie jest dobrze, nie patrzeć na Stalkera. Skurczysyna. Okej, tu chyba jest, tu jest... Ja! Boże, Bożenko! Lewo, dobra, idziemy w lewo. Tam gdzie Stalker... Nie, lol. Czy tam gdzie Stalker biegnie, tam ślepy za... Ej. Czemu to jest ślepy zaułek? God damn it. God damn it, tu nic nie ma. Dobra, wyjdę stąd, bo no tu nic nie ma. Po co w ogóle tu wchodziliśmy? Czy ja tu byłem? Chyba tak. Nie, nie wiem. Chyba tak, chyba tu byłem. Nie wiem, nie mam pojęcia, ta mapa jest strasznie dziwna. I wszystkie te zakręty są takie same. Demet. Chyba tu byłem. No oczywiście, że tu byłem. Pobiegniemy w prawo. Okej, o, tu nie byłem. Nasz stalker sobie biega w ogóle gdzieś tam. Jak Spider-Man, Spider-Man. Where is Spider-Man? Co to jest? Brrr, winda. Blulululululululu. Nieźle, nieźle, dobra. Nie, chyba to jest winda. Nie wiem, żebyśmy nie zjeżdżali w dół. Proszę, żebyśmy nie zjeżdżali w dół. Już mi ciarki przechodzą jak... Jezu, dziwne dźwięki. Okej. I znowu kamera mi się trzęsie. Podnoszę myszkę po prostu. Wiedziałem! Wiedziałem, że zjedziemy gdzieś w dół, naprawdę. Ja!
O Boże. Ciąg dalszy nastąpi. Nie. O Jezu. Okej, więc Stalked, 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 nie Stalker, Stalked, dobra, przepraszam was, Stalked. <clears throat> Zaprogramował to, a niech cię Hedrick Schiffer, czy jakąś tam zwi. Więc co, to było na tyle w tym odcinku. To była gra Stalked, nie Stalker, Stalked. Ale pisał Stalker, więc ja już nie wiem, czy Stalker, czy Stalked, Stalker, Stalked, 1H, nie. No, gier, kilka jump scenek było. Oh, serce mi bije tak jak teraz słyszycie ten dźwięk. To nie moje serce, ale to podobne bicie mam teraz właśnie, tak, głupi stalker, morda UFO, dobra. Ale więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że kolejny będzie jeszcze gorszy, tak. Jak dla was będzie fajnie, dla mnie nie. No i więc co, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i do zobaczyska w kolejnym horrorze. Na razie.